Brookhaven, Pet Simulator, Jailbreak. Wiecie, co wszystkie te gry łączy? Codziennie gra na nich nawet po kilkanaście tysięcy osób. My dzisiaj skupimy się jednak na grach zapomnianych, na grach, które nikt już nie gra. Ale żeby nie było tak kolorowo, to ocenimy je, bo jako profesjonalny twórca gier, znaczy stworzyłem jeden tryb i to jeszcze Tycoon, ale załóżmy, że się znam. Tak więc zaczynajmy. Hej, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Robloxa. Dzisiaj będziemy odwiedzali gry, w które już nikt nie gra na Robloxie. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba i zostawicie tutaj dużo łapek w górę, żeby mnie zmotywować do kolejnych tego typu materiałów. I mam nadzieję, że tego typu seria wam się spodoba. Więc już bez przedłużania lecimy z pierwszą grą. A więc pierwszą grą, którą znalazłem, jest Obby, ale jesteśmy w dwa D. Jak widzicie, jest bardzo dużo łapek w dół, do sześćdziesięciu ośmiu w górę. I jak widzicie, nikt tutaj dosłownie nie gra. I zobaczymy, dlaczego ta gra jest martwa i czy zasługuje na to miano. Więc lecimy z pierwszą grą. A więc jesteśmy w pierwszej grze. Tak widzicie, parę moich widzów dołączyło, ale my skupimy się na tym, dlaczego tu nikt nie gra. Jak widzicie, sterowanie jest bardzo pokraczne. Kamera jest po prostu ustawiona mega sztywno, nie mogę nią ani poruszać. Jak nawet klikam myszką, to ona mi się blokuje w tym momencie, ale jak widzicie, mniej więcej to działa. Jest to nawet jakaś strzałka, która nas kieruje mniej więcej, w którą stronę ma-, mamy iść, ale obby tak, zwykłe obby, tak naprawdę niczym się nie wyróżnia, oprócz tego, że mamy po prostu kamerę skierowaną. Tak naprawdę to obby niczym się nie różni od tego, co możemy zobaczyć na innych trybach tak naprawdę, ale nie wiem dlaczego, powiem wam szczerze, jest tu tak dużo negatywnych ocen, bo to jest po prostu zwykłe obby, tylko że faktycznie mocno denerwuje fakt tego, że mam tą kamerę bardzo mocno sztywną. I poza tym, tak jak widzicie, wydaje mi się, że powinno to troszkę inaczej działać, a nie, że ja mogę sobie sterować do przodu i w lewo i w prawo, chyba że taki był zamysł. Obby, ale jesteśmy w dwa D. Ale w porządku, no zobaczmy, ile możemy w tym momencie przejść tego. Tutaj nawet się coś zapada, jakieś animacje są nawet porobione, e, ale powiem wam szczerze, że nie jest najgorzej, gra się w miarę w porządku, więc ja bym nie był taki surowy z tą oceną, żeby od razu dawać łapkę w dół, czy żeby uważać, że to jest najgorszy tryb na Robloxie, ale chyba rozumiem, dlaczego tutaj nikt nie gra. Wydaje mi się, że po prostu jest to na tyle nudne i na tyle denerwujące <laughs> dla niektórych może być ta kamera, że na telefonie na przykład nie wyobrażam sobie w to grać, ponieważ możemy sterować jednocześnie w prawo, w lewo, górę i dół, co jest dziwne. Widzicie to? Widzicie tą animację? Jeżeli byśmy w tym momencie grali w Terrarię, to nie powinniśmy tego móc zrobić. E, miałem wrażenie, że skoro jest tyle odse-, taki jest odsetek negatywnych opinii, to że faktycznie w tą grę nie będzie się dało grać, ale jak widzicie, normalnie przechodzę. Powiem wam szczerze, że jak dla mnie obby jest jak najbardziej w porządku. Jeżeli miałbym wystawić opinię, to na moje to jest trzy i pół gwiazdki na pięć i w opinii bym napisał: gra w porządku, ale naprawcie sterowanie. Bez przedłużania lecimy do kolejnej gry. Kolejny tryb powinien być zdecydowanie ciekawszy od poprzedniego, ponieważ jak widzicie, to są pojazdy i A I.
E, to jest bitwa o, nie wiem, Genesis. Możecie napisać w komentarzu, jak, jak to przeczytać. Prawdopodobnie to jest jakaś wyspa albo planeta na Star Wars, ale ja niekoniecznie na Star Warsach się znam. Ale jak widzicie, jest już więcej zdecydowanie łapek w górę, więc można powiedzieć, że to jest gra lubiana, ale zupełnie zapomniana. Nikt tutaj dosłownie autentycznie nie gra. Może ktoś z was nawet w tą grę akurat grał, więc bez przedłużania lecimy z grą numer dwa. Dobra, jesteśmy już w grze, trochę się to ładowało faktycznie, ale widzę, że tutaj coś już jest zrobione faktycznie, jakoś to już wygląda, powiem wam szczerze. Nawet dwóch graczy już w tym momencie jest. Dobra, więc wybierzemy sobie to, swoją postać nawet można w tym momencie wybrać, nawet klasę, do jakiej będziemy należeli, to sobie wybierzemy to, wybierzemy sobie klasę, tutaj już nic nie mogę wybrać i spawnujemy się. Patrz, jak to wygląda, no powiem wam szczerze, że wygląda to zdecydowanie bardzo, ale to bardzo dobrze. Nawet i został przygotowany tutorial dla nowych graczy. My zobaczymy, jak to wygląda. Patrzcie, to jest typowa jakaś pro roboty, ale tutaj potwór leci. Ja pierniczę, widzicie to? Widzicie to, jakie to jest wielkie, jaki to jest potwór? Tylko że on jest chyba nasz, wiecie? Patrzcie, jaka tutaj jest baza. Jesteśmy ostrzeliwani. Co tutaj się dzieje w ogóle? Co to jest? Patrzcie, jaka grafika w ogóle. Jak to fajnie wygląda, powiem wam, że nie wiem dlaczego, chociaż widzę, co tam się dzieje z tym robotem i <laughs> powiem wam szczerze, że już zaczyna mi się podobać, bo ten robot chodzi po prostu tak pokracznie, jak nie wiem co. Dobra, ale pójdziemy za nim, może on gdzieś nas poprowadzi. Wyłączyłem specjalnie muzykę. Wyłączyłem specjalnie, <laughs> wyłączyłem. Wyłączyłem specjalnie muzykę. Co ty zrobiłeś? Chłopie, ty nie umiesz tego używać. Nie wiem, co to było, ale patrzcie, jaka, jakie rakiety tutaj są w ogóle. Dobra, lecimy za tym gościem, może on gdzieś nas poprowadzi. Halo! Poprowadź mnie, słyszysz? Dobra, chyba mnie zrozumiał, wiecie? Dobra, gdzieś mnie prowadzi, ale nie wiem, co to jest. Patrzcie, teraz kliknę sobie tutaj G. To jest chyba, wiecie, punkty to są, tak. Zajęliśmy jeden z punktów, które są dostępne. Idziemy w takim razie za tym graczem, chociaż powiem wam szczerze, że on chodzi bardzo, bardzo dziwnie. Tutaj jest jakaś woda, mam nadzieję, że ona mi nic nie zrobi. Nie, nic mi nie zrobiła. O, on też się wykąpał, po mnie zdecydowanie poszedł. Tutaj jest jakieś królestwo w ogóle, ja sorry, że nic nie kojarzę ze Star Warsów, ale zupełnie nie oglądałem tych części, bo pewnie to są jacyś Mandali-, Mandal-, Mandalioran, Mandalorian, nie wiem, jak to wymówić. Mandorian? Mandorian? Mandal-, Mandalorian? Dobra, nieważne, w każdym razie poprawicie mnie w komentarzu. Ja już tutaj sobie chodzę troszkę po tej planecie, zdecydowanie. Powiem wam szczerze, że chyba wiem, dlaczego nikt tutaj nie gra. Mapa jest faktycznie mega dobrze zrobiona, mega ładna ona jest, tak w ogóle od tego zacznijmy. Zdecydowanie ta mapa jest za duża. Dołączyło parę tutaj graczy, faktycznie. Może i gdyby było więcej graczy, to byśmy tego tak nie odczuli, ale jak na ten moment, kiedy nikt tutaj nie gra, przechodzenie przez całą tą mapę z punktu A do punktu B I jest po prostu straszne, okropne jest. Są jakieś faktycznie punkty. Ja pewnie wiedziałbym, o co chodzi, ale jak doskonale wiecie, ja nie lubię czytać instrukcji, e, ale prawdopodobnie to jest tak, tak zwany capture the flag, czyli zdobądź flagę i zdobywamy pewnie punkty, które są na mapie i próbujemy je ochronić. O, przeleciał samolot! Przeleciał, widzieliście go? Chyba go nie... <laughs> Rozbił się, rozbił się jeszcze, no nie wierzę w to. Ten gracz jest po prostu bogiem w tą grę. Jak widzicie, nawet nie mogę przejść przez tą barierę. Nie mogę nawet do tej bazy wejść, więc nie mam jak zdobyć tego punktu. On on prawdopodobnie jest za tamtą bazą. Jak widzicie, ten punkt jest, ale tam i nie mogę się nawet do niego dostać. To jest dosłownie bez sensu. Jak mam ocenić tą grę, to moim zdaniem mocne dwie i pół gwiazdki na pięć, a opinia: grafika fajna, pojazdy fajne, ale jak nie ma z kim grać, to jest do du. Lecimy z kolejną grą. Mamy kolejną grę, która się nazywa E B A D M Low Chaos Brazilian Army, więc powiem wam szczerze, że po samym tytule zdecydowanie bardzo zachęca. Mówi się niby, nie oceniaj książki po okładce. Nie mam żadnych tutaj oczekiwań po tej grze. E, łapek w górę jest dwadzieścia jeden do trzech, więc nie jest najgorzej. Aktywnych jest zero graczy, pięć osób dodało tą grę do ulubionych i wizyt jest trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt siedem. Faktycznie ktoś tutaj grał, ale czy jest to gra godna polecenia, to jeszcze się okaże. Więc bez przedłużania lecimy z pierwszą grą. I jesteśmy już w grze. Jak widzicie, mamy piękny napis Brazilian Army, mamy przycisk play, mamy settings i mamy credits, więc... Yy... Oj, co się stało? Czemu nagle pojawiło się jakieś czarne tło w ogóle? Nie wiem, o co chodzi. Pojawiły nam się jakieś trzy jakieś bronie, czy nie wiem, co to jest. Ale okej, dobra, klikamy play. Zobaczymy, co to jest za gra. Znowu nam się pojawiła ta czarne, czarne przejście, <laughs> dobra. Widzę, że już się zaczyna bardzo świetnie. Mamy w tym momencie, mamy latającą lampę, e, więc chyba to nie jest Brazilian Army, to jest chyba jakiś Hogwart. Jesteśmy chyba w jakimś miasteczku zaklęć, czy cokolwiek, nie wiem czego. A patrzcie, możemy sobie w tym momencie wybrać animację. I patrzcie, w tym momencie się poddajemy, w sensie podnosimy ręce. Tutaj jesteśmy zaaresztowani, albo sobie po prostu idziemy tak jak takie sigmy. I tutaj jeszcze nam została, nie wiem, machanie, to jest salutowanie, nie wiem, możecie dać znać, co to jest, ale powiem wam szczerze, że wykonanie tej gry jest naprawdę, naprawdę zarąbiste. Mamy tutaj jakąś stację paliw. Patrzcie, jeszcze mamy tu jakąś ikonkę sklepu, możemy kupić V I P a. Ile tu kosztuje V I P? Jestem aż mocno ciekawy.
Ile?
pięćdziesiąt robuxów, pięćdziesiąt robuxów, dziękuję bardzo. Zacznijmy w ogóle może od początku, o co tutaj chodzi. Jesteśmy city, citizens, czy jesteśmy po prostu zwykłym mieszkańcem?
Co to jest? Co to jest w ogóle? Co to ma, co to ma być? To jest jakieś miasto, kurde, krasnoludków? To powiem wam szczerze, że miasto mi się... Ja pier... To mamy i nawet latające budynki, więc powiem wam szczerze, a to co to jest? To drzewo niby, niby jest drzewem, ale niby jest kamieniem. Nie możemy wskoczyć do wody niestety. Nie mogę przejść nawet na drugą stronę. No dobra, no nie wiem, czemu moja postać się nagle zatrzymała w miejscu. Czy mogę w ogóle przejść na drugą stronę? Tak, mogę przejść na drugą stronę. Tam jest jakiś napis, ale nie wiem, o co tu chodzi. Patrzcie, tam jest inwazja da w w w w w w w w w. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, o co chodzi, ale dobra, nie będę się domyślał. Ale patrzcie, znowu są tutaj te, te barierki, ale po co one są tutaj ustawione? Tutaj mamy jakiś domek, w sensie nie wiem, nie wiem co to, co to jest w ogóle. Dobra, pogadamy z tym N P C-tem.
Słuchaj, co mi zaproponujesz. Kim jesteś? Kim jesteś? S to D R S T to M I Invadi Area Base. Dowiedzieliśmy się bardzo dużych informacji. W tym momencie dowiedziałem się już wszystkiego na temat tej gry. Już w tym momencie wszystko wiem. To jest zaczarowana kraina, która została pochłonięta przez wielkiego demona Brazylii, który nawiedza to miasto i rzucił na nie zaklęcie.
Żartowałem oczywiście, nic się nie dowiedziałem. Tu jest jakaś baza w ogóle. Czy ja mogę się do niej dostać? Ale chyba nie mam możliwości się do niej dostać. Chociaż patrzcie, tutaj jest jakiś krzyżyk, a krzyżyki to wiecie, co to oznacza. Jejku, jak pięknie zrobione, ja pierniczę, jakie wejście piękne, patrzcie. Ktoś zniszczył wejście do tej bazy, tak to nazwijmy. Nazwijmy to bazą. Czy mogę cokolwiek tutaj zrobić w tym miejscu, czy to jest po prostu jakieś miasto duchów? Patrzcie, zaczął padać deszcz. Nawet w tym budynku pada... <laughs> Nawet w tym budynku pada deszcz. To już się czepiam, mocno się czepiam. Możecie w tym momencie powiedzieć w komentarzu,
Ej, słuchaj Jerzyk, ty się mocno czepiasz, daj spokój tej grze, ona po prostu taka jest i o to w niej chodzi.
a ja wam powiem, wiecie co? Zacząłem krwawić. O, jest jakieś, jest jakiś budynek. Dobra, wejdziemy do niego, zobaczymy, co jest w środku. Halo, witam. Dzień dobry, ja tutaj przejmuję w tym momencie rządy. Dobra, nieważne, tutaj nikogo nie ma też tak samo. Gra jest znakomita. Gra jest naprawdę perfekcyjna i powiem wam szczerze, że Brookhaven może się w tym momencie chować. Po tym odcinku wszyscy zamiast gra, grać na Brookhaven, to gramy w Brazilian Army. Pójdziemy do tamtego napisu, może on nas gdzieś prowadzi. Patrzcie, nawet jest noc się tutaj w tym momencie robi, ale ciemno się zrobiło. Patrzcie, tu nawet i mamy jak w Brookhaven, mamy cykl nocy i dnia. Ale się zrobiło jasno w tym momencie. Patrzcie, w tym momencie ten budynek, który jest latający, nagle <laughs> jest oświetlony w pół, nagle jest oświetlony w pół. Tutaj jest naświetlony jak cholera, a tu jest ciemny jak, jak bubr.
Bubr, k***wa!
Po tej stronie tutaj wszyscy imprezują, a po tamtej wszyscy śpią. Tutaj jest team impreza, a tutaj jest team spanie. Po której stronie jesteście? Dajcie znać w komentarzu.
Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy, jest tutaj jakiś sklep. Mogę kupić sobie Galaxy. O kurde, Galaxy S dwadzieścia cztery. Netflixa mogę sobie kupić. <gasps> Creepypasta. W pewnym momencie myślałem, że faktycznie tu jakiś wyskoczy mi jakiś screamer i mnie przestraszy. Freddy Fazbear na przykład.
O, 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 O.
I mamy telefony. Mogę kupić telefon? Halo, dzień dobry. Czy mogę się połączyć z działem obsługi klienta?
Gratulacje, użytkowniku, zostałeś wybrany.
Chyba nikt mi nie odbiera. No o, Domino's Pizza, chodźcie, zamówimy sobie pizzę. W końcu ta gra się jakoś rozbudowuje, w końcu tutaj jest coś ciekawego. Dobra, halo, chcę pizzę odebrać. Gdzie jest moja pizza? Czemu tu nie ma kuchni? Patrzcie, ale żeście tutaj zrobili śmietnik. Ale śmietnik zrobili, widzicie? Nawet nie sprzątają. A co tutaj jest? Mamy lotnisko. Z tego, z tego lotniska? Co to jest w ogóle? Halo? V I P-em tylko, tylko V I P-y mogą tam przejść. Ale zrobiliście, ale wy jesteście niemili. Wiecie co? E, chyba tym akcentem będziemy kończyli ten, tą grę, bo ona jest bez sensu. A więc moja ocena tej gry to jest minus pięć na pięć gwiazdek. A moja opinia to gra jest tak kiepska, że nie jest warta nawet pięciu minut. I została nam na dzisiaj ostatnia gra, która nosi tytuł Chop and Conquer Re- Release. Będzie zdecydowanie bardzo dobrze. Po grafikach widać, że gra jest zdecydowanie dopracowana. To jest chyba symulator rąbania drewna, tak mi się przynajmniej wydaje. Jest czterysta osiemdziesiąt trzy łapki w górę do stu osiemdziesięciu pięciu w dół. Aktywnych jest zero graczy i odwiedziło tą grę prawie osiemdziesiąt tysięcy osób, więc to jest naprawdę zdecydowanie bardzo dobry wynik. Ale jak będzie z tą grą, czy ona będzie tak samo znakomita, tak jak poprzednia, to już w tym momencie się przekonamy. Lecimy sprawdzić ostatnią grę. Dobra, w takim razie jesteśmy już w ostatniej grze. Jak widzicie, tutaj jest mocno kolorowo. Tutaj jest jakiś fioletowy dziadek, nie wiem, co to jest w ogóle. No dobra, nazwijmy, że to jest Delmik, fioletowy Delmik, tak go nazwijmy. I co tutaj musimy robić? Musimy rąbać tutaj drewno, więc e, jest o tyle dobrze, że tutaj są jakieś zasady, od razu wiadomo, co tutaj robić. To jest zwykły po prostu symulator rąbania drewna. O, patrzcie, jakiegoś gifta dostałem, kurde. Dostałem pięćset rąbań drewna.
Hello guys, welcome to my Minecraft.
I patrzcie, mamy tutaj drzewka jak z Minecrafta, dosłownie wyciągnięte jak z Minecrafta. E, dobra, ale zrąbałem, widzieliście go? Widzieliście, na hita ściągnąłem to drzewko. Ale lagi tutaj są, co tu się dzieje? Dobra, zobaczymy, cyk. Poszło na hita to drzewko, cyk. Jeszcze to zostało mi drzewko. Teraz mam dwa winy. Patrzcie, mogę zdobyć jakieś jajko. A poczekajcie, ciekawe, czy ja mogę po prostu tak sobie to prze... A nie, to jest specjalnie tak zrobione, że muszę zrąbać te drewna. Myślałem, że mogę sobie to tak przejść obok, pod tym drzewkiem, ale nie, faktycznie muszę zrąbać to drzewko najpierw, żeby móc się dostać do kolejnego wina. Dołączył do nas Fabian, czyli mój widz. Szczerze, jak zobaczę tą grę, to się załamię. Po prostu ta gra wygląda tragicznie. Fabian, lecisz z tym!
Fabian, lecisz tam. Zdecydowanie poleciał tam. Pozdrawiamy Fabiana. Dobra, i mogę w tym momencie, potrzebujesz pięciu wygranych i mogę w tym momencie przejść i kupić sobie kolejną sferę. I tutaj są upgrade'y, patrzcie, ja pierniczę, mogę sobie w tym momencie, mogę sobie zwiększyć swoją prędkość, ale patrzcie, teraz jeżeli bym chciał zrąbać to drewno, to zdecydowanie o wiele dłużej muszę stać. Co każdy poziom to jest trudniejsza faktycznie, e, trudniejsze drzewo do zrąbania, ale dobra, patrzcie, robimy to w tym momencie. Pójdziemy i kupimy sobie specjalnie może jakiegoś upgrade'a, albo chociaż ulepszymy sobie tą siekierę. O, widzicie to? Teraz jak sobie to rąbię, to mamy, zwiększamy tutaj swoją siłę. Mam już trochę nabitą siłę, więc mam nadzieję, że teraz nam się uda. Kurde, teraz to leci na spokojnie. Dobra, tutaj jeszcze jedno i zdobędziemy ile zwycięstw? dziesięć zwycięstw. Dobra, wylosujemy jakiego mamy peta. Dobra, cyk. Zbijamy jajko, czekamy. Co tutaj mamy za pety? Mamy wiewiórkę, mamy huskiego. Dobra, założyliśmy trzy pety, więc w tym momencie powinienem mieć zwiększoną siłę. Ale teraz to w tym momencie robię. Dosłownie jestem mistrzem. Więc jeszcze tutaj, cyk, lecimy z tym i będziemy mieli kolejne dziesięć zwycięstw. Gdyby to drzewo było zdecydowanie o wiele ładniejsze, a nie byłoby kopią Minecrafta, to wydaje mi się, że ta gra mogłaby mieć większą ilość graczy. I powiem wam szczerze, że gra jest w miarę przyjemna, więc jest nawet godna polecenia. Tylko pamiętajcie, żeby nie grać w nią za długo, bo możecie dostać epilepsji. Moja ocena to cztery i pół gwiazdki na pięć, a opinia to gra jest przyjemna, ale zdecydowanie bolą oczy. Tak więc możecie napisać w komentarzu, która wam się gra najbardziej podobała. Jeżeli ja miałbym wybierać, moim zdaniem symulator rąbania drewna była najlepszą grą z tych wszystkich. W nią bym na spokojnie sobie pograł. Czy wam którą z tych gier polecam? Zdecydowanie nie. Jak widzicie, niekiedy i liczba graczy potrafi powiedzieć, czy gra jest godna polecenia. Ja wam dziękuję za dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć i siema.